Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej i próbie prasowej poświęconej premierze naszego najnowszego spektaklu Prawdziwa Historia w reżyserii Michała Zadary. Zaczynamy od krótkiej próby prasowej i krótkiego fragmentu spektaklu.
Dobrze, to proszę Państwa, jakoś dzień dobry. Ja się nazywam Michał Zadara, jestem reżyserem między innymi. Co jeszcze, czy to jakoś się dzielicie obyczajowo, że fotografowie i telewizję? Czy jakoś nie? Czy to tylko w Warszawie? A tu we Wrocławiu miałem równocześnie.
My tu współpracujemy.
Nie ma podziału, to super, to jedziemy po prostu.
Nie ma podziału.
Super, super, bardzo to wolę. Dobrze, to będzie ile minut? 5 minut sceny, potem możemy zrobić jeszcze jedną, jeżeli koniecznie chcecie urozmaicać. Taką, w której się bardzo mało dzieje, ale za to wszystkich dobrze widać. Dobra, to co? Gotowi? To zapraszam.
Odepchnięty przez pielęgniarzy profesor cofnął się, odwrócił i
W niewytłumaczalnym przypływie paniki zaczął uciekać. Uciekać. Najpierw kluczył po podziemnych peronach, a potem innymi schodami ruszył na zewnątrz, przeskakując po kilka stopni i roztrącając ludzi, którzy zresztą i tak rozstępowali się przed nim z obrzydzeniem i strachem. Bali się krwi, budziła w nich grozę, zmieniali się na twarzy, kiedy ją widzieli, niepomni tego, że przecież taka sama płynie również w ich żyłach, ukrytych tuż pod powierzchnią miękkiej i podatnej na zranienia skóry. Profesor uświadomił sobie z przerażeniem, że owa krew może okazać się dla niego Nie wiedział nic o tej kobiecie, mogła być
Śmiertelnie niebezpieczna! Prostytutką, narkomanką!
A w jej ciemnej krwi mogły się kłębić które teraz przenikały do organizmu profesora przez mikroskopijne ramki.
Miliony wirusów HIV!
Przypomniał sobie, że
Obcinał sobie dzisiaj rano paznokcie i zranił się w kciuk!
spojrzał na to miejsce.
Było pokryte krzepnącą krwią.
Popędził schodami w górę. Kobiety na jego widok piszczały i odsuwały się pod ściany. Mężczyźni chętnie by go chwycili i wymierzyli mu własną sprawiedliwość, ale bali się go dotknąć. Wielkimi susami dopadł wyjścia z metra, a gdy znalazł się na zewnątrz, pierwszą jego myślą było to, by się jak najszybciej umyć, choćby w pierwszej z brzegu fontannie. Stał na skwerku i rozglądał się spanikowany. Pomyślał o toalecie w metrze, ale za nic nie chciał tam wrócić.
Próbował przez chwilę ustalić, gdzie jest, i poczuł głęboką ulgę, gdy za dachami budynku ujrzał spiczastą sylwetę swojego hotelu. Ruszył w tamtym kierunku bez chwili wahania, niemal biegnąc z rękami wyciągniętymi przed siebie, jak duch w dziecinnym teatrzyku.
Było już ciemno!
Żeby dostać się do hotelu, musiał przejść przez kolejną ruchliwą ulicę. Wiedział już, że od najbliższego przejścia może go dzielić kawał drogi. Podjął więc szaloną próbę wykorzystania spowolnienia ruchu samochodów spowodowanego korkiem. Wyczekał na odpowiedni moment i ruszył wprost pod koła sunących pojazdów, które albo się zatrzymywały, albo próbowały go wyminąć, wściekle przy tym trąbiąc. Profesor klepał je po maskach zakrwawionymi dłońmi, co wywoływało jeszcze większą wściekłość kierowców. Jeden z nich, prowadzący czarnego Land Rovera, miał najwidoczniej refleks szybszy niż inni, bo gdy profesor go mijał, drzwi od strony pasażera nagle się otworzyły i boleśnie walnęły go w bok. Upadł. Ale natychmiast próbował się podnieść, zdając sobie sprawę, że grozi mu śmierć. Samochody zwalniały i omijały podnoszącego się z trudem zakrwawionego człowieka, a kierowcy nie szczędzili przy tym wrzasków i przekleństw. Gdy sam nie wiedząc jak, znalazł się po drugiej stronie, pomyślał, że jest uratowany. Został mu do pokonania rozległy skwer pod hotelem, więc z radością ruszył przed siebie, ale wtedy zauważył, że
Zgubił gdzieś jeden but.
musiało się to stać, gdy upadł uderzony drzwiami Land Rovera. Kuśtykał więc w jednym bucie, martwiąc się, jak pójdzie na bankiet. Nie wziął bowiem na wyjazd zapasowej pary obuwia. Cóż, będzie musiał kupić nowe. Zresztą bankiet już się chyba zaczynał. Trudno, spóźni się. Gdy przyjdzie, będzie już po mowach.
Pięknie, tak zostawiamy. Damy może chwilę tego, dobrze?
Kuśtykając w jednym bucie, dotarł do przeszklonych drzwi hotelu. Ale tutaj zastąpił mu drogę rosły, barczysty portier w liberii, przypominającej mundur wojsk jakiegoś operetkowego państwa.
Profesor widział go już kilka razy, nawet dzisiaj rano, lecz
Widocznie go nie poznał.
Profesor nie zamierzał się cofnąć. Wyjaśnił, że mieszka w pokoju 1138 i jest uczestnikiem konferencji.
strażnik, skonfundowany jego płynnym angielskim, zawahał się w swoim nieporozumieniu i rezolutnie zażądał paszportu.
Wtedy uświadomił sobie z przerażeniem, że przecież nie ma marynarki, a więc nie ma również i paszportu. Na wszelki wypadek sięgnął do kieszeni spodni, najpierw tylnej, potem obu przednich, ale znalazł tam jedynie garść miejscowych monet, bilet metra oraz napoczętą paczuszkę gumy do żucia o cytrynowym smaku.
Strażnik spojrzał na niego ironicznie, a na jego twarzy wykwitł pełen satysfakcji uśmiech.
Złapał go za kark, jak rzezimieszka, i wierzgającego wyprowadził na skwer, gdzie dał mu tak silnego kopniaka w tyłek, że profesor upadł i długo nie mógł się podnieść.
Z bólu, poniżenia i bezsilności oczy wypełniły mu się łzami. Nie umiał powstrzymać śląt. Nie płakał od wielu, wielu lat i zapomniał już, jaką to potrafi przywieść ulgę. Płacząc, uspokoił się.
Można by powiedzieć, że jego łódź, płynąca po morzu łez, przybiła do jakiegoś brzegu i kołysanie ustało. Przycumował oto do zupełnie nowej.
Dobra, póki tu jesteśmy, tu powinien być taki moment, że Kuba mówi ten tekst jako tak mechanik mówi poetycką myśl, nie? Że no, proszę Państwa, to po prostu jest tak i tak i tak.
A, okej.
To kasuje wasze macie, to się patrzycie, co ten gość nagle gada.
Kasuje nasze reakcje. Można by powiedzieć, tak.
Rozumiecie? To zróbmy to tylko.
Bo to jest grabarz. Jest niezainteresowany.
Dokładnie, bo to jest gra. Dokładnie tak, dokładnie tak. Tak, tak. To jeszcze raz zróbmy ostatnie zdanie po brzegu.
Uspokoił się.
Można by powiedzieć, że jego łódź płynąca po morzu łez przybiła do jakiegoś brzegu i kołysanie ustało. Przycumował oto do zupełnie nowej, nieoczekiwanej sytuacji i rozciągał się przed nim nieznany ląd. Musi sobie poradzić.
Dobra, dziękujemy bardzo, super. To co, jesteśmy do dyspozycji, jeśli chodzi o wywiady. Tu? Czy na zewnątrz? To poproszę tylko dużo świateł roboczych i aktorzy, żeby byli do dyspozycji, jeżeli ktoś z dziennikarzy, dziennikarek by chciał z nimi rozmawiać, a jeżeli nie, to bądźcie łaskawi na powietrze, a wtedy ich zwolnimy. Moglibyśmy przy sadzie. Dzień dobry, miał pan.
Zapraszamy.